Dzień dobry Państwu. Nazywam się Małgorzata Wilczek, jestem dyrektorem generalnym Europejskiej Wyższej Szkoły Prawa i Administracji. Jest to uczelnia z prawie 20-letnim doświadczeniem. Jest to jedyna uczelnia założona przez Zrzeszenie Prawników Polskich oddział w Warszawie. Ponadto uczelnia jest afiliowana przy Instytucie Nauk Prawnych Polskiej Akademii Nauk. Oznacza to, że większość naszej kadry dydaktycznej również jest dydaktykami w Polskiej Akademii Nauk. Obecnie uczelnia kształci naszą Polonię z prawie 17 krajów Europy. Kształci na poziomie zarówno szkoły podstawowej, ale również studia, liceum, jak i seminarium doktoranckie. Co mogę powiedzieć więcej o uczelni? Mamy w tej chwili około 5000 absolwentów. Myślę, że więcej na temat samego liceum powie pan Maciek Kośniak, tutaj obecny, dlatego też głos.
Ja też ze swojej strony chciałem przywitać szczególnie media i współorganizatorów tego spotkania, tak zarówno firma LG, jak i te wszystkie firmy, które widzimy w tle, wydawnictwa, no i oczywiście Polcom, który reprezentuje pani Hobby Polsku, jeżeli dobrze pamiętam. Proszę Państwa, przyszedł czas, że i do nas zagląda eTornister. My żeśmy o tym już słyszeli, śledziliśmy to, co się dzieje w mediach, wyczekiwaliśmy i dzięki staraniom tutaj pani dyrektor udało się. I dzisiaj jest ten dzień, w którym właśnie ruszamy. Czeka szereg niespodzianek, szczególnie dla naszych słuchaczy, którzy widzę, że coraz więcej się ich pojawia, są też nauczyciele. I przy tej okazji trudno nie wspomnieć troszeczkę o historii szkoły, która sięga 2001 roku i zawsze starała się sprostać zmianom edukacyjnym, które miały miejsce na tle zmian w Polsce. My może ich tak razem nie dostrzegamy, ale ten świat otaczający nas z dnia na dzień się zmienia. Ja dokładnie pamiętam 2001 rok, również pamiętam 91, kiedy weszła ustawa o systemie oświaty, która normowała sprawy związane ze szkołami prywatnymi. To właśnie one wdrażały od samego początku nowe koncepcje i starały się sprostać wyzwaniom i potrzebom słuchaczy. Z czym to się wiązało? Pamiętam 2001 rok, udało nam się skrócić cykl edukacyjny, wtedy liceum było czteroletnie, skróciliśmy do dwuletniego, co było związane z tym, że na rynku było bardzo dużo osób, które potrzebowały dokończyć swoją edukację średnią, która, jak wszyscy wiemy, jest dosyć istotna. Gdziekolwiek chcemy coś poważniejszego robić, no to ten poziom edukacji średniej no, musi być.
Potem pamiętam, były nowe wyzwania związane z elektroniką, zmieniali się uczniowie, zmieniali się nauczyciele. Te wyzwania były coraz bardziej dla nas obciążające w sensie wdrażania nowych technologii. Całkiem niedawno żeśmy rozpoczęli projekt dość duży dla nas, to było może 2 czy 3 lata, jeżeli dobrze pamiętam. To był projekt związany z wprowadzeniem platformy edukacyjnej, dokładnie Moodle, która stała się takim pomostem dla nas wszystkich do komunikacji ze słuchaczami. Słuchacze też się zmienili. Więcej pracują, mniej czasu mogą poświęcić nauce, potrzebują innego wsparcia od nas. Nauczyciele się zmienili. Obecnie kiedyś to było takie swoiste okno na świat nauczyciel. Ja sam dokładnie pamiętam lata 90., że uczestniczyło się w zajęciach z geografii, z historii. Nauczyciel przychodził, wyświetlał filmy, internetu nie było, a jeśli był, to raczej gdzieś tam daleko i nieprawda w Ameryce. Dostęp był tak limitowany, że praktycznie to było dla wybranych osób i nie mówiąc już o zapleczu komputerowym. Na chwilę obecną nauczyciel staje się niekoniecznie tłocznią, tak? Czyli osobą, która próbuje wtłoczyć wiedzę, a raczej stara się wskazać kierunki jej pozyskiwania. Ja sam jestem czynnym nauczycielem i zauważyłem, że na zajęciach coraz częściej korzystają słuchacze z mobilnych urządzeń, które gdzieś tam oni sprawdzają to, co ja mówię, czy poszukują jakichś dodatkowych informacji. Więc na pewno świat się zmienia i szkoła musi temu sprostać. Zmienił się również system nadzoru nad szkołą. Kiedyś urzędy typu Urząd Miasta czy kuratorium, które nadzorowało szkołę, bardzo aktywnie uczestniczyło w życiu szkoły, w życiu społecznym. Teraz urzędy zostały zastąpione edukacją zewnętrzną, a dokładnie egzaminami zewnętrznymi typu matura, czy wcześniej w szkole podstawowej egzamin na koniec szkoły podstawowej, egzamin gimnazjalny i oczywiście kończy się to wszystko, ten cały cykl edukacyjny maturą. Jest egzamin zewnętrzny, jest większym wyzwaniem dla uczniów, dla nauczycieli również, z tym, że no, całkowicie inaczej to wszystko wygląda, jeśli jest inkluzja dyddaktyczna, szczególnie w szkole dla dorosłych, gdzie ilość zajęć jest limitowana, kontakt z nauczycielem jest całkowicie inny i myślę, że tutaj szerokie, szerokie, jak najbardziej szerokie możliwości wprowadza elektronika, dlatego na nią tak czekamy.
Ciekawym, całkiem niedawnym aspektem i wyzwaniem dla szkoły jest również to, że wszyscy wiemy o tym, że połowa Polaków, może trochę przesadziłem, ale przebywa poza granicami. Często te wyjazdy związane są z różnymi sytuacjami życiowymi, koniecznością wyjazdu. Najczęściej związane jest to z problemami ekonomicznymi. No i pojawia się problem dokończenia edukacji. Szkoła też tutaj stawia czoła wyzwaniom. Mamy takie kontakty, kształcimy Polonię, staramy się im na wszelki sposób pomóc, tak żeby ta edukacja mogła być przez nich realizowana. I dlatego najwyższy czas, żeby wprowadzić kolejny etap, kolejne wyzwanie. Są to tablety. Dużo o nich słyszeliśmy. Te tablety są wypełnione elektroniką, przede wszystkim podręcznikami, które nam pomogą, nauczycielom, wskazywać treści, które są jak najbardziej istotne dla słuchaczy, a to im pozwoli pogłębianie wiedzy, tak? Lepszy dostęp, które będą mieli skomasowane, to wszystko będzie i my jako nauczyciele będziemy im tylko wskazywać te treści i uczestniczyć w tym procesie na zasadzie doradczej. To byłoby tyle, co ja chciałem, bo nie będę tutaj chyba specjalnie zanudzał. Poprosiłbym w takim razie teraz przeszlibyśmy do tej części bardziej szkoleniowej. Jest tutaj pani Katarzyna i prosiłbym, jeśli można, o zabranie głosu.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. Nazywam się Kasia Skrzypczak, ja reprezentuję firmę Mobile Box. Jestem tutaj związana z eTornistrem już dosyć długo. Jest mi niezmiernie miło uczestniczyć po raz kolejny w wdrożeniu. Jest to nasze już któreś wdrożenie w ciągu dwóch ostatnich miesięcy. Liczba szkół oraz uczniów, którzy biorą udział w projekcie, znacznie się zwiększa. Do tej pory głównym naszym takim odbiorcą były szkoły gimnazjalne i szkoły podstawowe. Bardzo się cieszymy, że liceum, tak więc osoby starsze również chcą korzystać z tej nowoczesnej edukacji, tak, że możemy dać możliwość rozwoju, dotarcia do różnego rodzaju materiałów przy pomocy właśnie elektroniki, elektronicznych podręczników, dostępu do internetu, tak. Nie każdy ma taki dostęp, ma taką możliwość. My chcemy dać taką możliwość dla każdego równej szansy tej edukacji, tak żeby mógł się rozwijać, czy jest osobą młodą, czy jest w klasie pierwszej szkoły podstawowej, pierwszej gimnazjum, czy liceum. Chcemy, aby każdy mógł korzystać z tych nowych technologii, które są teraz dostępne, żeby miał okazję uczyć się troszeczkę w inny sposób. Tak jak pan dyrektor wspomniał, świat się zmienia, musimy iść do przodu, ta elektronika, ona wbiega cały czas, każdego dnia o krok dalej i musimy ją gonić, musimy nadążyć na tym, co się zmienia w świecie. Tak więc bardzo się cieszę, że tutaj słuchacze z liceum mogą przystąpić do tego projektu, ponieważ jest to nasze trzecie liceum, jednak pierwsze liceum dla dorosłych w Szczecinie, w tym regionie. I mam nadzieję, że Za przykładem tutaj wprowadzenia eTornistra właśnie do prywatnego liceum w Szczecinie. Kolejne szkoły pójdą dalej za tym przykładem, także elektronika w tym regionie będzie stałym elementem na każdym poziomie edukacji i każdy będzie miał okazję z tego korzystać. Co w tych tabletach dla słuchaczy i dla nauczycieli? Tak jak pan dyrektor wspomniał, są podręczniki, są różnego rodzaju aplikacje edukacyjne, materiały informacyjne, pomoce dydaktyczne, tak by ci słuchacze i nauczyciele mogli troszeczkę w inny sposób korzystać z tego, rozwijać się, a także przygotowywać do najważniejszego egzaminu, jaki jest przed nimi, czyli do matury. Tak więc pomoce maturalne również są przed nimi. Mamy nadzieję, że przy pomocy tego małego urządzenia edukacja stanie się ciekawsza, bardziej interesująca i wszyscy będą chętniej zdobywać wiedzę i odkrywać nowe rzeczy, poszukiwać nowych informacji i że dzięki temu tabletowi małemu edukacja stanie się dla nich ciekawsza i chętniej będą się uczyć, ponieważ na naukę nigdy nie jest za późno i uważam, że każdego dnia każdy z nas powinien się rozwijać i poszukiwać nowych informacji. Myślę, że to na tą chwilę to wszystko z mojej strony. Cieszę się, że właśnie tak jak wspomniałam, że liceum dla dorosłych, pierwsza nasza taka szkoła i mam nadzieję, że z powodzeniem inne szkoły będą brały przykład i że tych szkół, liceów dla dorosłych będzie coraz więcej w naszym projekcie. Bardzo dziękuję.
Teraz prosiłbym o parę słów panią Annę z LG Electronics.
Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Ania Paramówka i reprezentuję, jak Pan dyrektor powiedział, firmę LG Electronics. Żeby ta Państwa aplikacja działała, tak jak powiedziała Kasia, potrzeba też urządzenia, tak? I my jako LG jesteśmy dostawcą tego urządzenia. To jest tablet 8-calowy. Ja Państwu nie będę tutaj opowiadała całej specyfikacji technicznej, bo widzę, że Państwo jesteście młodzi, więc pewnie orientujecie się w świecie smartfonów, też tabletów, ale warto wiedzieć, że dostajecie Państwo w swoje ręce urządzenie, które ma bardzo dobry procesor. To jest procesor czterordzeniowy, także spokojnie poradzi sobie z wszystkimi, jakby z całą aplikacją. Będzie na pewno Państwu działało to wszystko stabilnie i płynnie. Warto wiedzieć, że jest tam pamięć wbudowana 16 GB, a pamięć operacyjna 1 GB RAMu, także to też jest całkiem przyzwoity parametr, jeżeli chodzi o tablet. Również warto wspomnieć, że możecie Państwo rozbudować tą pamięć wewnętrzną, jeżeli okaże się, że jest za mała, możemy ją rozbudować kartą zewnętrzną. Jest to tablet LTE, także będziecie Państwo mieli tak zwany szybki internet.
Ja ze swojej strony, jeżeli ktoś by chciał czegoś więcej dowiedzieć się jeszcze o tablecie oraz o naszych innych urządzeniach, nowościach, mam tutaj na stoisku, mogę Państwu chętnie opowiedzieć i też opowiedzieć Wam o funkcjonalnościach, które są tylko charakterystyczne dla naszych produktów, dla naszych smartfonów i tabletów, na przykład możliwość połączenia tableta ze smartfonem i dzięki temu odbierania na przykład na tablecie SMS-a, bądź na przykład odblokowywania telefonu za pomocą specjalnie ustalonej sekwencji znaków, bądź też uaktywniania ekranu tylko przez stuknięcie telefonu przez ekranu dwukrotnie. Tak, to są takie funkcjonalności bardzo charakterystyczne, właściwie jedyne tylko dla naszych produktów, tak jak mówię, zarówno dla smartfonów, jak i dla tabletów. Także mam nadzieję, że będą Państwo chcieli z Państwem na ten temat porozmawiać. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Prosiłbym pana, przepraszam, Michała Wieczorka, którego nie ma, tak?
Nie ma niestety.
Czyli w zastępstwie jest pani Marta Reiter, tak? Proszę bardzo. To jest wydawnictwa szkolne i pedagogiczne spółka z o.o.
Tak jest. Ja się nazywam Maria Reder, jestem przedstawicielem wydawnictw szkolnych i pedagogicznych. Jest mi niezmiernie miło tutaj z Państwem być w tak szacownym gronie naszych partnerów, którzy wprowadzają ten projekt. No ale cóż, z racji tego, że reprezentuję firmę z długoletnim doświadczeniem, bo aż 70 lat na rynku wydawniczym, 70 lat tradycji w nauczaniu, we wprowadzaniu podręczników, to jako również lider zmian nasza firma, że tak powiem, być powinna. Drodzy Państwo, my już mamy zdoła drugą dekadę drugiego tysiąclecia, natomiast w dalszym ciągu, jeśli chodzi o cyfryzację szkolnictwa, to ona pozostaje jedynie w dużej mierze tylko wirtualną obietnicą. My jesteśmy tutaj po to, żeby tą rzeczywistość zmienić, żeby wprowadzić w życie nowe technologie, nowoczesne formy nauczania. Jeśli chodzi o cyfryzację nauczania, trudno przecenić korzyści wynikające z jej wprowadzenia. Chociażby można przytoczyć tutaj indywidualizację nauczania, bo w tym momencie uczeń, będąc w kontakcie z nauczycielem za pomocą tabletu, rozwiązuje powierzone mu zadania w jego tempie, w takim tempie, jakim potrafi najlepiej, optymalnie sobie przyswajać wiedzę. Druga rzecz, druga korzyść z tej cyfryzacji nauczania jest taka, że to już udowodniono, jeśli chodzi szczególnie o młode pokolenie, które tutaj też jest reprezentowane, które właściwie wyrosło w dobie cyfryzacji, w 80% lepiej przyswaja sobie wiedzę to pokolenie właśnie z nowoczesnych form cyfrowych niż z tych tradycyjnych, z To moje pokolenie miało do czynienia na etapie edukacji. Poza tym można powiedzieć, że tego rodzaju projekt umożliwia komplementarność nauczania, dlatego że Państwo jako nauczyciele mogą korzystać zarówno z cyfrowych form, jak, jeżeli uznają to za stosowne, też i z tych tradycyjnych. Drodzy Państwo, tak jak wspomniałam, jesteśmy liderem zmian jako wydawnictwa szkolne i pedagogiczne. Również my przygotowaliśmy platformę, na której są e-podręczniki. Jako wydawnictwo również zasilamy te tablety w nasze podręczniki, z których Państwo dalej będą korzystać. Także jako wydawnictwo mamy taką platformę SIPNET, która jest platformą, gdzie uczeń i nauczyciel może się spotkać, może się porozumiewać, może się oczywiście w tym procesie edukacji posuwać. I to jest taka platforma, w której jeżeli zostaną zlecone na przykład zadania dla ucznia, ta platforma te zadania sprawdza, także ułatwia życie również nauczycielom. Drodzy Państwo, jeszcze raz bardzo dziękuję. Jest mi tu niezmiernie miło z Państwem być. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo prosimy Panią Małgorzatę z Pearson, wydawnictwa.
Dzień dobry Państwu. Moje warunki głosowe dzisiaj nie pozwalają mi na długie przemówienia, ale to ogromny zaszczyt być dzisiaj tutaj z Państwem na tym spotkaniu. Jako wydawca, który jest obecny od ponad 20 lat na rynku i dostarcza najnowocześniejszych rozwiązań edukacyjnych w zakresie języków obcych, z ochotą i ogromną przyjemnością i zaangażowaniem przystąpiliśmy do projektu, dzięki czemu w tabletach, które dzisiaj zostaną przekazane, również materiały naszego wydawnictwa się pojawiają. Hasłem naszego wydawnictwa jest Always Learning. To urządzenie, ten pomysł, ten projekt, myślę, że każdemu z Państwa, kto będzie w ten projekt zaangażowany, właśnie dostarczy takiej możliwości, żeby móc się uczyć z każdego miejsca, o każdym czasie, wtedy, kiedy Państwu jest wygodnie, wtedy, kiedy Państwo mają taką potrzebę. Raz jeszcze serdecznie dziękuję i przepraszam za mój głos i trzymam kciuki za wszystkich, którzy będą korzystali, którzy będą angażowali się w ten projekt. Mam nadzieję, że z dnia na dzień będzie on miał coraz więcej zwolenników, użytkowników i że wymiana doświadczeń na ten temat przyniesie nam wszystkim wiele satysfakcji i wiele sukcesów również Państwu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I czas na naszego ostatniego partnera przedsięwzięcia z PZU. Jest, tak? Jest. Pani Matylda Majda, regionalny koordynator sprzedaży. To jest osoba, to jest firma, która ubezpiecza przedsięwzięcia, dokładnie tablety. Proszę bardzo.
Ja bardzo krótko Państwu powiem, Na dzisiejszym. Nazywam się Anita Kołamajda, jestem koordynatorem ubezpieczeń majątkowych klienta indywidualnego i te tablety są skierowane do Państwa, do klientów indywidualnych. Otrzymacie Państwo urządzenie, które będzie wyposażone we wszystkie podręczniki, ale fajnie by było, gdybyśmy te urządzenia mieli ubezpieczone i my jako firma PZU, największy ubezpieczyciel na rynku, takie ubezpieczenie przygotowaliśmy. Ubezpieczamy i chronimy te Państwa tablety we wszystkich sytuacjach, zarówno od zniszczenia, jak i od kradzieży, ognia i innych zdarzeń losowych. W związku z powyższym najważniejsze jest nauczanie, a troskę o ten tablet, o urządzenie pozostawcie Państwo nam jako najbardziej zaufanemu ubezpieczycielowi. Dziękuję bardzo.
Nie? Proszę Państwa, pomalutku ta część oficjalna dzisiejszej konferencji zbliża się ku końcowi. Ja prosiłbym może o pytania jakieś do nas, szczególnie naszych nauczycieli zapraszam o zadanie pytań. W drugiej części będą już szkolenia. Chyba zaczniemy od szkoleń dla naszych słuchaczy, żeby ich specjalnie nie trzymać, a w tej drugiej części bliżej godziny 15 będzie szkolenie dla nauczycieli. Proszę bardzo, może Państwo macie jakieś pytania, może niekoniecznie do mnie, może do naszych współudziałowców projektu eTornister. Ja tylko zapewniam, że te urządzenia, z tego co wiem, są wyposażone w internet. Dla nauczycieli on jest całkowicie nieograniczony w sensie dostępu do wszystkich stron, jeżeli chodzi o uczniów, słuchaczy szkoły dla dorosłych. No niestety trzeba się liczyć z tym, że tamte ograniczenia są, nie co do ilości, a co do treści. Więc tablety są wybitnie ukierunkowane na treści edukacyjne. Widzę już uśmiechy co niektórych. <laughs> Jest to bardzo nowoczesne urządzenie. My oczywiście będziemy je używać na zajęciach, pomalutku je wdrażać. Musimy sobie znaleźć sposób na to, jak będziemy współpracować w tym zakresie. Też jednocześnie uspokajam, że jak najbardziej nasza platforma edukacyjna jest w dalszym ciągu aktywna i aktywna będzie, a tablety będą Państwu zastępowały podręczniki i były jednocześnie uporządkowanym zbiorem treści edukacyjnych z zakresu wszystkich przedmiotów związanych z kształceniem w liceum. Ciekawe doświadczenie, nie tylko dla nas, dla nauczycieli, myślę, że dla Państwa też. Zobaczycie, że minie parę ładnych lat i będziemy to wspominać jako swoisty przełom, szczególnie, że jest to jedyna szkoła w Zachodniopomorskim. Dla dorosłych na pewno, a inne wdrożenia w innych szkołach młodzieżowych były? Jeszcze nie, czyli w ogóle w Zachodniopomorskim absolutnie pierwsza szkoła, tym bardziej dreszczyk emocji gdzieś po kręgosłupie nam idzie, tak? Dobrze, czy jakieś pytania?
Wszystkiego dobrego.